Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj witam Was w book tagu Powiedz mi szczerze. Odpowiem na parę pytań i jeżeli Wy chcecie również wziąć udział w zabawie, to wszystkie pytania macie w opisie i gorąco Was zachęcam do tego, żebyście również odpowiadali razem ze mną na te pytania, które tutaj są. Bez zbędnego gadania po prostu zacznijmy. Książka, która mieszka na Twojej półce najdłużej. Najdłużej. Teraz pytanie, czy książka przeczytana, czy nie przeczytana? Bo jeżeli chodzi o przeczytane, to najdłużej mieszka u mnie Girls Online. Jest ona przeczytana i była w ogóle świetna. A o takie nieprzeczytane, które są najdłużej, to będzie Remigiusz Mróz i druga część przygód pana Zaorskiego. Ale totalnie nie pamiętam, jak się nazywa, więc nie będziemy kaleczyć. Ale jest to książka, która mieszka najdłużej i jeszcze nie została przeze mnie przeczytana. Co czytasz obecnie? Jaką książkę przeczytałeś ostatnio? Jaka czeka na Ciebie w kolejce? Obecnie czytam A jeśli jesteśmy złoczyńcami. Ostatnio przeczytałam Arystotelesa i Dantego Przepadają w toni życia, a następnie będę czytać Kameliowy sklep papierniczy. Jak się nie mylę, to taki był tytuł. Jaką książkę wszyscy kochają, a ty jej nienawidzisz? Powiem szczerze, nie ma książki, którą pokochaliby wszyscy. Jakby znajdzie się grupa osób, która i tak powie, że ta książka była słaba. I dla mnie taką książką, którą mam i przeczytałam i jestem zawiedziona i może nienawiść to nie jest odpowiednie słowo, ale po prostu bardzo mi się nie podobała i bardzo się zawiodłam, to będzie to Start a Fire. Definitywnie jest to taka książka, na którą ja po prostu już nie mogę patrzeć i jak tylko widzę te kolejne edity na TikToku, to już mi się po prostu robi niedobrze, bo tego jest za dużo, a w tej książce no nie było nic takiego niezwykłego. Przynajmniej jak dla mnie. Totalnie mnie nie zaskoczyła niczym ta książka, ani pozytywnie, ale tylko negatywnie generalnie. Jedynie postać Nathaniela Sheya mnie gdzieś tam zainteresowała, ale tak czy siak to było za mało, żeby kupić kolejne tomy i kontynuować całą tę serię. Pierwszy tom się musi czymś bronić, a ten się niestety dla mnie nie obroni. Jaką książkę wciąż powtarzasz sobie, że przeczytasz, ale sama dobrze wiesz, że tego nie zrobisz? Myślę, że taką książką jest Rodzina Monet, czy też Rodzina Monet, jak kto woli. Jest to taka książka, którą ja ostatnio myślałam, że kupię i przeczytam, ale potem gdzieś tam ostatki zdrowego rozsądku mówią mi, że jest to tak absurdalna książka, że bardzo nie chcę jej czytać. Ale gdzieś tam z tyłu głowy dalej pojawiają się takie myśli, że a może ją przeczytam, żeby dowiedzieć się czegoś, bo tyle osób o niej mówi i jest taki na nią hype, ale ja myślę, że to będzie tak jak ze Start a Fire, tylko może być troszeczkę mniej brutalna, bo tam ten przedział wiekowy jest trochę inny, ale różnie bywa. Znowu edity z TikToka bardzo mnie zniechęcają do przeczytania Rodziny Monet, bo te teksty są tak płytkie i tak głupie, że jednak sobie podziękuję. Jaką książkę planujesz przeczytać na emeryturze? Szczerze, Do emerytury jeszcze bardzo mi daleko, ale do końca świata i do końca życia chyba książką, którą będę czytać prawda, na emeryturze i taką, którą pozwoliliby mi przeczytać jako ostatnią, to definitywnie byłby to cały Harry Potter. Całą serię bym przeczytała Harry'ego Pottera, jeżeli byłabym na emeryturze i jeżeli miałabym sobie coś wybrać, to Harry Potter, którego będę czytać po prostu co roku przez Liridy czy coś tam. No, Harry Potter jest tak uniwersalny i tak niesamowity, że serio, mogę go czytać wszędzie. Odwieczny problem z ostatnią stroną. Czytasz od razu, czy spokojnie czekasz na to, jak skończysz całą książkę? Mówiąc szczerze, generalnie tylko raz mi się zdarzyło, że zaspoilerowałam sobie książkę przez ostatnią stronę i było to przy Dworze Cierni i Róż. Zrobiłam to tylko dlatego, że książka wywołała we mnie tyle różnych skrajnych emocji, że po prostu nie dawałam sobie z nią rady i musiałam sobie ją zaspoilerować, żeby w jakiś sposób, nie wiem, chyba poczuć się po prostu lepiej czy coś. Ale tak to wolę czekać do ostatniej strony na spokojnie i zobaczyć, co się po prostu wydarzy po kolei, tak? Bez żadnych spoilerów, oprócz właśnie tej jednej książki. Przedmowy, posłowia, wprowadzenia są potrzebne, czy to tylko marnowanie czasu i papieru? Mówiąc szczerze, ja czytam posłowie najczęściej, jeżeli książka mi się spodoba. I pierwsze posłowie przeczytałam w ogóle w książce How to Make Friends with the Dark, bo tam autorka dużo fajnych rzeczy po prostu napisała a propos tej książki, całej fabuły, jej inspiracji i tak dalej. I to jest mega fajne. Czy czytam tak w innych książkach? No właśnie zależy, czy mnie wciągną, czy też nie. Z jakim bohaterem książkowym chciałbyś zmienić się na życia? Tylko jednym, bo jest więcej takich bohaterów, z którymi ja bym się zamieniła na życia. Na pewno ktoś z Harry'ego Pottera i myślę, że byłaby to Ginny, bo mega chciałabym mieć tylu starszych braci i zobaczyć, jak to jest być taką najmłodszą, gdzie macie tylu braci po prostu i no jestem ciekawa, jakby to było. Na pewno byłaby to Spensa z Do Gwiazd, też bym chciała trochę przeżyć w jej życiu. Ktoś z... A jeśli jesteśmy złoczyńcami, myślę, też bym chciała pójść do takiej akademii teatralnej i zobaczyć po prostu, jak tam się żyje, ale nie wiem jeszcze z kim, bo nie skończyłam książki, także nie wiem, kto tu jest tym złym, a kto jest tutaj tym dobrym. Czy z kimś jeszcze? Na pewno znalazłabym więcej bohaterów, ale myślę, że oni to są tacy top, ci co wam wymieniłam. To właśnie Ginny i zobaczyć, jak to by było mieć tylu braci i na pewno Spensa i po prostu przeżywać te kosmiczne przygody. To by było naprawdę mega fajne. Czy masz jakąś książkę, którą wiążesz ze szczególnym okresem w swoim życiu? Dobrze, tutaj powiem o Piekarni Czarodzieja. To jest dla mnie bardzo istotna książka i bardzo, bardzo ważna, która bardzo mnie poruszyła i gdzieś tam przez pewne sytuacje, które się tutaj wydarzyły, no to jakby inaczej odczuwam ten ból w tej książce i to jest taka książka, która właśnie wiąże się z czymś przykrym dla mnie i dla głównego bohatera i myślę, że taką drugą książką będzie też How to Make Friends with the Dark. Troszeczkę jasnych kolorach widzę tę książkę. Ona pokazuje, że rodzinę jesteśmy w stanie znaleźć w innych ludziach, a niekoniecznie w ludziach, którzy zostali nam do tego stworzeni, jakkolwiek okropnie to nie zabrzmi. I to są takie dwie książki, które po prostu wiążą się z takimi etapami w moim życiu, że cieszę się, że na nie trafiłam, bo gdzieś tam mam troszeczkę inne spojrzenie na pewne rzeczy. Opowiedz o książce, którą zdobyłaś w jakiś nietypowy sposób. Mówiąc szczerze, totalnie nie mam takiej książki, którą zdobyłam w jakiś nietypowy sposób. Albo książki są pożyczone, albo kupione, albo wypożyczone z biblioteki, ale generalnie nie mam jakiegoś fajnego sposobu, żeby ktoś mi ją jakoś tak śmiesznie przekazał w fajny sposób. Także sorry, ale nie mam takiej fajnej historii. Jakiej książce pokazałeś najwięcej miejsc? Generalnie jeżeli chodzi o książkę, która zmieniała najczęściej miejsce na półce, to też nie ma ich zbyt wiele. A jeżeli chodzi o książkę, która jakoś tak ze mną podróżowała czy coś, to wydaje mi się, że też takiej nie ma. Ja książkę oczywiście zawsze mam przy sobie w plecaku, jak gdzieś jadę do szkoły albo na jakieś, nie wiem, do lekarza czy coś, także podejrzewam, że te książki przeżywają bardzo podobne podróże. Oczywiście jak gdzieś wyjeżdżam, no to też zabieram ze sobą książkę, ale żeby jakaś tak szczególnie widziała więcej świata, może Dwór cierni i róż, bo jest to książka, którą dostałam, więc ona mogła jeszcze widzieć troszeczkę więcej miejsc, tak mi się wydaje. No i chyba tyle. A reszta podejrzewam, że drogę przez mękę ze mną przeszły mniej więcej taką samą. Lektura szkolna, która gdy miałeś ją przeczytać, zdawała się być koszmarem, ale później ją doceniłeś. Powiem tak, będzie to Mały Książę. Ja generalnie nie czytam lektur, nie podobają mi się jakoś szczególnie, ja tego nie ogarniam. Dla mnie te lektury są niektóre naciągane strasznie i niepotrzebnie są nazywane jakimś tam hitem i tak dalej. Natomiast uważam, że Mały Książę jest bardzo wartościową książką i to była fajna lektura, której nie przeczytałam jako lekturę, tylko przeczytałam ją wiele, wiele lat później i generalnie wydawała mi się takim koszmarem, bajeczką dla dzieci, ale okazało się, że tutaj te metafory i tak dalej, no to bardzo, bardzo fajne. I mega mi się podobała i jakby Małego Księcia serio polecam, bo warto, jest taka bardzo filozoficzna. Książki nowe czy używane? Mówiąc szczerze, jest mi to totalnie obojętnie, bo mam i takie, i takie. Czasem dostaję po kimś, czasem kupuję jakieś takie używane z outletu, które mogą być jakoś zepsute, ale nigdy nie trafiła mi się jakoś tak mega, mega zepsuta. Nowe też kupuję, bo kupuję w księgarni stacjonarnie, także mega polecam. Księgarnie stacjonarne trzeba ratować, trzeba popierać. Więc jakby jest mi totalnie obojętnie, czy książka jest nowa, czy używana. Grunt, żeby jakby dało się ją czytać, to jest najważniejsze. Czytałeś coś Dana Browna? Mówiąc szczerze, nawet nie wiem, kto to jest. Nigdy nie czytałam tego autora, bądź autorki. Tak czy siak nie czytałam książek tego autora. Nie wiem, co napisał, więc nawet nie wiem, czy mam w planie go przeczytać. Ciekawe, czy jest kimś słownym, skoro się tutaj pojawi. Ekranizacja, która podobała Ci się Bardziej niż książka? No to na pewno będzie to The Kissing Booth. Jakby film był 10 razy lepszy, książka dla mnie była po prostu słaba, nijaka. Ci bohaterowie byli płytcy, w ogóle nie byli ciekawi, byli fatalni, przynajmniej jak dla mnie. I strasznie się wynudziłam podczas czytania tej książki, mówiąc szczerze, nigdy więcej The Kissing Booth, bo bardzo, bardzo mi się nie podobało. Czy czytałeś kiedyś książkę, która sprawiła, że poczułeś się głodny? Jak czytałam Legendy i Latte, to cały czas chciało mi się kawy i cynamonek i wtedy byłam i głodna, i bardzo spragniona kawy. Przy Zanim wystygnie kawa też miałam cały czas ochotę na coś do picia i jak czytałam Harry'ego Pottera i sceny z tej wielkiej sali, gdzie mieli tyle jedzenia, no to też chciało mi się jeść. Także tak są takie książki. Czy jest osoba, z której polecenia książki zawsze czytasz? Nie zawsze, ale jakby są takie osoby, które jak powiedzą, że jakaś książka jest fajna i dobra, to myślę, że im zaufam i na pewno gdzieś tam sprawdzę daną książkę. I na pewno będą to zaksiążkowane. Będzie to Adrian Podczytany i myślę, że to tyle, tak mi się wydaje, a resztę książek to raczej biorę takie, które są popularne gdzieś tam w internecie aktualnie i bardzo dużo się o nich mówi, albo takie, które ktoś mi poleci, na przykład pani z księgarni, to wtedy też chętnie wezmę. Pani z księgarni jakby najlepiej zna mój gust. Książka, która nie jest jedną z tych, po którą często sięgasz, ale bardzo Ci się podobała. Jest mnóstwo takich książek. Będzie to W sam raz. To jest cudowna książka. Będzie to Malarz Nadziei, również fascynująca książka. Będzie to na pewno Moje serce, mój wróg. Zakochaliśmy się w nadziei. Ja przeczytałam te książki raz i jakby do końca życia zostaną mi one w głowie. Ja nie muszę ich czytać 10 razy, żeby wiedzieć, o czym one były, bo one były tak świetne, tak niesamowite, proszę do mnie teraz nie pisać, były tak świetne i tak niesamowite, że ja po prostu nie mogłam wyjść z podziwu, czytając te książki. One są naprawdę niesamowite, są bardzo ciekawe i zostawiają wam w głowie taki jakiś ślad po sobie, że no nie da się obok nich przejść po prostu obojętnie, one gdzieś tam wam zostają, zapisują się w pamięci długotrwałej i są z wami przez cały czas. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Wszystkie pytania znajdziecie w opisie, także gorąco was zachęcam do tego, abyście sobie odpowiedzieli na nie tam na dole w komentarzu. Jeżeli film wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wpadnijcie również na mojego Instagrama, gdzie macie różne fajne posty i recenzje oraz to wy możecie decydować o różnych odcinkach, także gorąco was zachęcam do wpadania również tam i do zaobserwowania mnie. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już niebawem o 17:30, także cześć!